Końcem lutego niedobór w kasie państwa wyniósł blisko siedemnaście miliardów złotych. Deficyt po marcu według szacunków Ministerstwa Finansów wyniesie dwadzieścia pięć i pół miliarda złotych. To połowa planu na cały rok.
Taka dziura w budżecie to według resortu finansów efekt kumulacji wydatków na początku roku. Rząd musiał spłacić zobowiązania zusu zeszłego roku, wypłacić część subwencji dla samorządów i zapłacić składkę do budżetu Unii Europejskiej. Do końca roku jeszcze daleko, mówi rzecznik rządu Paweł Graś i dodaje, że druga połowa ma być lepsza.
Szacujemy, że na koniec roku ten deficyt będzie jeszcze mniejszy niż zakładany w budżecie, więc nie ma żadnego powodu do, do obaw.
W te zapewnienia nie bardzo wierzy PiS i zarzuca Platformie, że ta zamiast finansami państwa zajmuje się wewnętrznymi sprawami.
No, dwa tematy są dzisiaj. Prawybory i Janusz Palikot. Ta polska gospodarka jest tam gdzieś głęboko w tle.
Ekonomiści mówią, że sytuacja będzie trudna, bo wpływy z podatków będą niższe od planowanych, a płace rosną wolniej niż